Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony NikooO. Kolejny odcineczek z Case Dropa, kolejny opening. Dzisiaj otwieramy skrzyneczki po raz kolejny, nie pierwszy, nie ostatni raz. Tak, dzisiaj skrzynkami zajmiemy się... Dzisiaj zajmiemy się skrzynkami premium. Dzisiaj otwieramy skrzyneczki premium. Są to właśnie te skrzyneczki. O, właśnie te są mega promocje. Może jak dobrze się uda, to i tą otworzymy. Zobaczymy. Na pewno się tutaj przytulimy do tych 55%, bo chcemy zrobić profit, a tutaj z takim, o kurde, z takim małym bonusikiem jest to, że mamy tyle pieniążków, prawie 550 zł. Tak, sporo, sporo siana. Dla mnie to jest mega dużo. Jest standardowo, giveaway 6-godzinny, dzienny, tygodniowy, miesięczny. Wystarczy wcisnąć, dołączyć. Jeśli otwieracie, oczywiście dzienny bonus trzeba koniecznie otworzyć. Oczywiście otwieramy dzienny bonusik standardowy, też możecie spokojnie sobie tutaj otworzyć karambit. Ajajajajaj. <laughs> Ale jakby siadł. 8 groszy, tak. Oczywiście kody zniżkowe też otwórz za darmo, czemu by nie. Tam mamy też jedną taką skrzyneczkę dosyć droższą, ale z właśnie naszym bonusikiem, więc też się otworzymy dzisiaj, też się dzisiaj otworzymy. Nie zapomnijcie wbić oczywiście w mojego linka lub wpisać po prostu mój kod, aby dostać darmową skrzyneczkę za złoty 25. Odbierz darmowego skina i wpisujecie tutaj sobie NikooO przez 3O. Nie tu, tylko obok w kodzie referencyjnym. I macie darmową skrzyneczkę za 25 zł 25. Ewentualnie macie linka, wchodzicie w linka, logujecie się poprzez tego linka i automatycznie was przekierowuje właśnie do tej skrzyneczki za złoty 25. I bam, otwieramy. Czy tym razem coś mi poleci? Czy nadal wy będziecie mieli większe szczęście? Jednak wy będziecie mieli większe szczęście. I tak nie jest źle właściwie. 50 groszy. Okej, dobrze. Tutaj widzę, ktoś dwójkę trafił. Nice. Widzicie, można dwójkę śmiało trafić. No i oczywiście, jeśli chcecie otwierać oczywiście skrzyneczki, te premium, no to trzeba mieć premium. A jak zrobić te premium? Właśnie tak, wbijacie tutaj w zakładkę premium, wykup premium, wykupujecie go poprzez kod polecającego lub tutaj różne metody płatności lub przez monety. Bam! Wykup premium za 500 zł jest na miesiąc, im więcej, tym taniej. Dobra, no to co? Lecimy po prostu do otwierania. Zobaczymy, czy uda nam się profit zrobić. Mamy 550 zł. I lecimy, lecimy. Jestem mega ciekaw, bo naprawdę rzadko nie robiłem jeszcze takiego wielkiego openingu jednorazowo. Kurde. Sztosik. Oczywiście, jak się wam podobają takie odcineczki, zapomnijcie o subskrypcji kanału, walnijcie w ten dzwoneczek obok, żeby być na bieżąco z każdym materiałem, bo odcinki się pojawiają praktycznie już teraz codziennie. Codziennie. Dużo z otwierania skrzyneczek, dużo z grania z ekipą, jakiś tutaj challenge, nie challenge, więc zachęcam. I korzy. <laughs> No lecimy, bo to nie ma czasu i jest giveaway na AWP. Link jest gdzieś tam w opisie, w zakładce giveaway, tak zakładce takiej giveaway, tam jest link do AWP, na którą jest właśnie, tutaj jest do rozdania dla was z pierwszego odcineczka, więc zachęcam do obejrzenia i oczywiście wykonania tam poszczególnych zadań. I tak, lecimy, bo to nie ma sensu. O tą właśnie skrzyneczkę chodziło, 20 zł taniej. Knife, 50% knife'a. I otworzymy tą jedną skrzyneczkę na pewno. Jak kosa siądzie, ale będę w szoku. Ale mi się wydaje, że nie siądzie. Lecimy, no lecimy, ale tutaj są te. No nie udało się. Nie udało się, nie <laughs> udało się, szkoda. Bardzo szkoda. No dobra, lecimy po te promocyjne skrzyneczki, a ta... Czekajcie, jeszcze chcę sprawdzić, czy to jest tylko jednorazowo, tak. Dobra. Oczywiście zrobimy dzisiaj skrzyneczki premium, zobaczymy, czy premium jest korzystne, ale podejrzewam, że jest korzystne, bo sama to, że sprzedajemy po pełnych pieniądzach i mamy tutaj do dyspozycji właśnie te skrzyneczki. No to więc tak. Mega to są promocje. Wiecie co? Otworzymy sobie tych może 5. 5 tych skrzyneczek. Czemu by nie? 25 zł. Lecimy. O kurde. Zmieści się na ekran? Zmieści się na ekran. I kosa. Pum. Aha, tu są takie rzeczy. Tu są. Takie tu są rzeczy. Takie tu są rzeczy. I oczywiście, o, trafi się 27,50 monet. Do, tutaj zostań legendą do tego. Zaraz przejdziemy może do tej zakładeczki. Czemu by nie? Ale premium, premki, premki. Ej no, lipa to troszkę. Z tym była, zobaczmy tutaj, jakie są skiny. Dużo StatTraczku tutaj jest, może coś fajnego siądzie, lecimy 25,79. Zobaczymy, czy w ogóle dzisiaj coś trafimy, czy się uda coś trafić. Digielek. 5,29. Kusi mnie tą otworzyć, kusi mnie. Ile mam w ogóle siana? Mamy 3, 400. Kurde, latam tym, że szok. Tą otworzyliśmy, tą otworzyliśmy. Ta jest też duża, duża promocja, jak sama jak ta. Myślę, jak to zrobić, żeby to było. Diamentowa jakaś tutaj jest. Za 15. Otwórzmy dwie. Może coś siądzie, może coś się uda wydropić. 5 i MK. Ej, może? Może?
12, 52 zł. Tak jest, tak jest. Sprzedaj wszystkie za 64 zł. Nie ma sprzedawania. <laughs> Udało się, udało się. Ta skrzynka daje, ta skrzynka daje. Dobra. Tak jest. Ta skrzynka daje i to nie mało. Tą otworzyliśmy. Z Hyperbeastem szczęścia. Skrzynka szczęścia. No to kurde, jak taka szczęśliwa, to może dasz mi coś, co? A daj. A no daj. A no daj maleńka. Orbita byś mogła dać. Fajnie, lepiej bym się cieszył. 3,30. No, jesteśmy na <laughs> zero z tamtą skrzynką. Ajajaj, ajajaj. Tam, tararam, tam. Nie, to już nie będę tych otwierał na razie. Otwórzmy sobie jeszcze tu. Za wódkę, mocno AWP było dosyć, dosyć dobrze. 3. 38 zł. Żeby był proficik, żeby był dobry proficik. Nie tak to miało wyglądać. 30. Wiecie co, sprzedamy? Sprzedaj wszystkie i jeszcze raz otworzymy. 8 zł w plecy, ale jeszcze raz, jeszcze raz, próbujemy. Tak jest, teraz jest git, teraz jest świetnie. 53 zł, 53 zł, pięknie, nice. To możemy sprzedać, to te zostawiamy jak na razie 41 zł. Wiecie co, otwórzmy jeszcze jedną. Albo nie, nie, nie otwieramy. Kurde, i z tym przesuwaniem się na dół. A, właśnie, monety zdobywamy, zostań legendą. Już dobiega do końca, bo już zostało 7 dni, tydzień tak właściwie. Macie do wygrania tutaj sprzęt za wartość około 8000. Myszeczki, słuchawki, podkładeczki, czy też sianko. Za wykonywanie zadań czy cyklicznych, tych specjalnych dostajecie właśnie tutaj oto te punkty, gdzie za te punkty wchodzicie w ranking, im wyżej, tym lepiej. Kto najlepszy, ten zgarnia po prostu sprzęt. Możecie wymieniać monety na te punkty. Za otwieranie na przykład tych czterech skrzynek macie dodatkowe półtora więcej monet, razy półtora więcej. Ja na przykład jestem teraz 6000, tak. Mam 2600 punktów, ale sobie nie wymieniam monet, więc macie tutaj tabelę, więc zachęcam gorąco, żeby brać w tym udział. I tak macie monety, więc możecie je śmiało wydać, czemu by nie? Dobra, zium, lecimy w dół. Z tym polecieliśmy. Ej, a może w Galila uderzymy? Czemu by nie? Galil też jest taniocha. Tworzymy 4, 23 zł. Galil albo Galil, nie Galil. Galil w Star Traczku ogólnie. Więc sztosik. Pulu, lu, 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 lu.
Ojeju, ojeju, ojeju. Ojeju, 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 ojeju. No daj mordo coś, daj. Oddaj, oddaj. No i to mi się podoba. <laughs> To mi się teraz podoba. 7, 18, mamy 32 zł. W sumie jesteśmy na zero z tamtą skrzyneczką. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. No ale tak to jest, jak się otwiera. Ej, no otworzę te też dwie otworzę. Czemu by nie? 50 zł. 50 zł, jakbyśmy dwie emeczki trafili. Znaczy te, dobra, jedną mamy emkę. Kajajaj. Mogłyby być dwie, mogły. 47, no lekko jesteśmy w plecy. Sprzedaj, sprzedaj wszystkie. Otworzymy jeszcze raz dwie. No trzeba wyciągnąć te pieniążki z tej stronki. Ajajaj, ho, dobra, kończymy tutaj otwieranie tej skrzyneczki. Oj, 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 sprzedajmy, sprzedajmy, sprzedajmy. Zachęcam właśnie do giveawaya, giveaway. Link w opisie gdzieś tam w zakładce giveaway. Jest to na pierwszym odcinku właściwie z Case Dropa w ostatnim czasie. Kurde, ile mam sianka? Sianka mam 200 zł. 200 zł pieniążków jeszcze mamy. 200 zł pieniążków. No i co? Otworzymy może? Co tu są koski, koski? Kurde, boję się, że nic nie trafię specjalnego. To jest aż 63 zł. No ale dobra, otwórzmy jedną skrzyneczkę. MK! Jest MK jakaś. To jest ten. Neonori. 98 zł. Tak jest! Świetnie, świetnie. 98 zł. No to ładnie, ładnie dałaś. Ładnie, się szanuje. Się szanuje. Dobra, w sumie już wszystkie otworzyliśmy stąd, oprócz tej. No, no, dała, dała, ta mała skrzyneczka dała. To otworzyliśmy, tą otworzyliśmy, tą też. Tutaj koska. Połóweczka, 50 na 50 na Asimowa. Ile mamy pieniążków? Ej, no ja próbuję. Jak się uda jednego Asimowa zgarnąć, to będę w niebo wzięty. Próbujemy, a czemu by nie? W końcu po to jest ten odcineczek, żeby wy... Dwa Asimowy! Dwa Asimowy! Jaki profit! Jaki profit! O nie! O nie! <laughs> Uj, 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 uj. Dwa Asimowy wleciały, mordeczki! <laughs> Jesteśmy zarobieni, jesteśmy zarobieni i dlatego poleci jeszcze ta skrzyneczka. Tą skrzynkę też otworzymy. To będzie właśnie na koniec ta skrzyneczka do otwarcia. Mamy tam 14 zł, otwórzmy jeszcze, to może też wleci jakiś proficik z tego pistolka. Jest, siedzi. Ej, tylko otwierać premium. Tylko otwierać premium. Jesteśmy praktycznie na zero. Nie, jeszcze mamy na jedną. <laughs> Czekajcie, czekajcie. Która to była? To ta. Oddawaj tego Galila. Star Traczku, raz. Poproszę. Poproszę, ładnie poprosiłem. No i dziękuję. <laughs> Dziękuję, maleńka. <laughs> Co za odcinek! Co za odcinek! Dobra, sprawdzamy. Ile mamy? Ile mamy? Karambitów ile? Ale mamy tu skinów, ale Neonoriś. To dwa słowy. Pff, za 400 prawie. O luju. Zaznacz całą stronę. 662 zł. Proficik. Stuwa profitu ponad. Dlatego tak. Sprzedamy. Ile ta skrzyneczka właściwie kosztowała? Polecam. Ale Asimov siadł. O, ale jestem. O Jezu, o Jezu. Asimov. Czekajcie. Ta skrzynka kosztowała 250 zł, bo jest też promocja. Więc sprzedajmy tak, żebyśmy mieli na tą skrzyneczkę. Resztę na razie zostawię, zastanowię się, co będę z tym robił. Well Worn. Zostawimy Well Worna, Batterscare to sprzedamy, to sprzedamy. Neoroj też zostawiamy. Czekaj. 207. No to posprzedajemy, bo to całkiem nam nie jest potrzebne. 18. 30 i jeszcze dycha. No i ta wupka. W sumie też. A tu w Star Traczku, patrzcie. Patrzcie, ona jest w Star Traczku. No dobra. 42 zł. Sprzedaj, Boże. Jak to sprzedaj? Dobra, zaznaczone, sprzedaję. Ole kurde, jak nam siadło dzisiaj. Ej, no mega nam siadło. 242 zł. Mordy. To jest właśnie ostatnia skrzyneczka dzisiaj na openingu, bo ja jestem już zarobiony. No jesteśmy taki proficik. Ej, <laughs> nie starczy jeszcze, no nie. <laughs> Matematyka, ich. Matematyka, 7, 8, nie. Nawet to jak A, dobra, to sprzedamy te dwa. Dobra. W Star Traczku Gali też zostaje, zobaczymy. O, sprzedaj. Jeszcze się gubię, ale spokojnie dojdziemy do wprawy, bo będziemy naprawdę dużo... No nie mów, że jeszcze zabrakło. Nie mów, że jeszcze zabrakło. No nie mów, że jeszcze zabrakło. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra, czekajcie, zaraz spróbujemy zarobić, spróbujemy zarobić. 20 zł. Jak nie, no będziemy musieli sprzedać coś tam kolejnego, no ale fajnie otworzyłem tą skrzyneczkę i dobra, jest... Nie, nie jesteśmy. Kurde, nie zauważyłem tego niebieskiego skina. Ej. 17 zł, sprzedaj. Sprzedaję za 17, mieliśmy 19 jeszcze raz. Dwa razy musi siąść, żeby... Albo nie siądzie w ogóle. Nie siądzie w ogóle. Dobra, bo będę tak robił, aż w końcu sprzedaj.
<laughs> Jeszcze raz. Ojej, kamerko, wracaj. Brawo, wracaj, piękny ja. Znowu nie siadł. Ej! Nie można tak. 5 dych straciłem właśnie. <laughs> Muszę sprzedać coś. Ale to jest bez sensu. Co mi się to nie podoba? Ej, Galil Factory New to jest właśnie, ale One More bardziej mi się tutaj widzi, szczerze mówiąc. 30, 50. Sprzedajemy, sprzedaj. Ale ile tu mamy na całą stronę? 363 zł jeszcze, o panie. I jeszcze teraz ciekawe, co trafimy. Jestem mega ciekaw, bo nie, mówię, ja jeszcze nie otwieram takich dużych skrzynek, jeszcze w ogóle te Asimowie jak poleciały. Puh. Kozak, kozak. Z Mariuszem Pudzianowskim tutaj. Tanio skórnie sprzedam. Ile kosek? Ale to są fajne hyperbeasty, tylko że no muszą być w dobrej tej jakości. Albo kosa, może byśmy te takie... Ej! Leć, no leć, no co ma być? Co ma nie być? Lecimy, no to w końcu trzeba to otworzyć. Sprawdziliśmy praktycznie wszystkie kosa. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Nie wyszło, nie wyszło, strasznie nie wyszło. No nic nie siadło teraz akurat. Zaznacz całą stronę. W sumie tak, jesteśmy na zero, szczerze mówiąc. Ale no otworzyliśmy jeszcze tą stronkę, więc mordeczki, ja wam dziękuję za oglądanie dzisiaj, to naprawdę mega opening, mega się udało tutaj trafić TT. Polecam te skrzynki 55 na 50, to znaczy te pół na pół właściwie, bo procent, bo widzę, że to leci, leci z tego tak naprawdę. No i jak mówiłem, zajęliśmy się tutaj teraz, o, skończył się ten, promocja na kącik twórców, szkoda. Jakbym wiedział, to może byśmy go <laughs> prędzej nagrali. Ale dobra, mniejsza. Polecam premium. Premium polecam, no dzisiaj naprawdę poleciał niezły drop. Jeszcze tym bardziej jak ktoś chce Asimowa, wyda stówkę, no dajmy na to 120 i... No Asimov musi musieć, no musi, bo jakby nie siadł, to co by było. Nie wszystko otworzyliśmy, bo tu jeszcze parę skrzyneczek jest do otwarcia, ale... Nie no, właściwie nie otworzyliśmy tej? Tej? Tych dwóch nie otworzyliśmy. O, widzicie? Właściwie tych dwóch nie otworzyliśmy, a ile one kosztują? Nie, nie, już nie będziemy chyba szaleć. Skończyliśmy na tamtym, troszkę na mnie tutaj nie wypaliło. Polecam wpisywać mój kod, macie darmową skrzyneczkę, wszystko jest niżej, link albo mój kod już jak wcześniej podawałem. Wbijajcie na giveaway, ja też link jest w opisie gdzieś tam w zakładkach, bo to był na innym openingu. I to było na tyle. Do zobaczenia na kolejnym odcinku. Na razie, hej, pa, cześć, cześć.